Witam Was wszystkich. Wyskoczyłem sobie na plądrowanie. Strasznie zimno jest na dworze, więc postanowiłem wpaść tutaj na halę, troszeczkę się ogrzać. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze, dzięki za łapeczki. Jesteśmy w Norymberdze, Autohandel Kudsi. Zobaczmy, co ma tutaj ciekawego. Jak wiadomo, u Peterka wszystkie samochody są otwarte. Można usiąść się przymierzyć. Ma tutaj Chevroleta S S R. Rzadko się widuje te samochody na ulicy, a jeszcze rzadziej na sprzedaż. dwadzieścia cztery tysiące, rok dwa tysiące piąty, sto sześć przejechane, trzysta pięć koni, pięć trzy pojemność. Wydaje mi się, że to ten sam silnik co w Korwecie. Jeżeli się mylę, piszcie w komentarzach. Tak ten sprzęcior się prezentuje, taki ma bagażnik, pick-up z twardym dachem. Zobaczmy w środku, jak wygląda. Już stąd widzę, że wszystko jest plastikowe. Jak słyszycie, drzwi trzeszczą, jak w starym pick-upie V osiem pod maską. Co, wsiadamy tutaj, zobaczymy, jak się siedzi. Może nie być drugiej okazji. Strasznie nisko się siedzi, skrzynia automatyczna. Przodu w ogóle nie widać. Do tyłu też nic nie widzę. Może są jakieś czujniki tutaj, kamerka cofania. Auto ma sprawiać frajdę, ma bulgotać i myślę, że do tego się nadaje. Ma tutaj Fiacika Twin Air. Wydaje mi się, że to są dwa cylindry turbo w tym samochodzie. Zobaczmy bagażnik. Trzy skrzynki piwa się zmieszczą. Fajny kolorek, jest alusek. Z tego co widzę, jest też skóra tutaj w środku, właściwie półskóra. Tutaj wsiadał nie będę. W Fiaciku kiedyś miałem okazję już siedzieć. Moi znajomi takiego mają. Słuchajcie, mają ze skrzynią szósteczką sto jeden koni jeden cztery i właśnie szósteczka im się niedawno wysypała. Naprawa tysiąc pięćset euro. pięć tysięcy, rok produkcji jedenasty, sto trzydzieści dziewięć przejechane, osiemdziesiąt pięć koni, dziewięćset. Jak widać na wypasionej wersji i prawie sto czterdzieści tysięcy kilometrów już wytrzymał. Dla tych, co nie wiedzą, słuchajcie, ta skrzynia szóstka też jest w Oplu Astra jeden cztery Turbo. Zawsze chcecie jeden cztery Turbo Astrę, a te skrzynie lubią się wysypać. Jest tutaj ładny Hyundai dwudrzwiowy. Cena za Hyundai'a dziewięć tysięcy czterysta euro. Rok produkcji samochodu, który tu jest czternasty. Przejechane samochód ma w tej chwili dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Jest to dieselek sto pięćdziesiąt dwa konie, jeden sześć diesel, czyli C R D I. Troszeczkę opis taki zrobił, że, że za dużo tutaj nie wiadomo. Jak wiadomo, wszystkie nagrania są w całości, mogę coś narozrabiać. Nic nie tniemy, nic nie montujemy.
Jak widać, jest brązowa skóra w środku. Pewnie niektórzy zapytają za chwilę, czemu sto pięćdziesiąt dwa konie, Nygusie, w tym Hyundaiu. To niemożliwe. Auto jest zaczipowane oryginalnie przez producenta, czyli przez Hyundai'a. Otwórzmy sobie bagażnik. Ile tu jest miejsca? Widać, jakieś dywaniki są w środku. Auto generalnie prezentuje się bardzo ładnie i ciekawa wersja wyposażeniowa. Tego Mecha C L mieliśmy już na nagraniach, więc go może sobie pomińmy. On tutaj stoi już naprawdę długo u niego na sprzedaż. Zobaczmy, co jeszcze tutaj znajdziemy. Mercedes A-klasa, troszeczkę widać lampy z przodu przyblaknięte. Ta S A też tutaj stoi już szmat czasu. tysiąc siedemset euro. Rok produkcji dwa tysiące czwarty, sto czterdzieści dwa przejechane, dwa litry diesel, osiemdziesiąt dwa konie. Dieselek i tutaj ta S A normalnie, powiem Wam, już chyba wrasta powoli w ziemię. Jak widać, zawiecha opadła, ale jak pamiętacie, kto śledzi mój kanał, zapach po prostu tej skóry tutaj naprawdę pachnie w środku ten samochód rewelacyjnie. Zobaczmy, co jeszcze tutaj nazbierał po drugiej stronie. Audica w Awancie nie jest na sprzedaż, już o nią pytałem. Jak widać, jest tutaj jakiś stary motor N S U dla wielbicieli starych motorów. Tutaj leży mój plecak. Wieżę musiałem troszeczkę przyciszyć, żeby mnie nie zagłuszała. Muzę tutaj tak dopierdzielił, normalnie dyskoteka na całego. Widzę bez opisu Cliówka, czyli już sprzedana. Ma tutaj też Volkswagena Touarega. Zobaczmy sobie, ile go ceni. Troszeczkę przykurzony, nawet nie jest posprzątany, przygotowany do sprzedaży. dziewiętnaście osiemset, rok piętnasty, sto czterdzieści dwa przejechane, dwieście sześćdziesiąt dwa konie, trzy litry. Napęd na cztery w tym byczku. Oczywiście skrzynia automatyczna, dieselek, automat w środku. Zobaczmy, czy da się tutaj wsiąść. Jak się tutaj... Nie będę tutaj wsiadał, nie mogę drzwi za bardzo, słuchajcie, otworzyć, nie chcę się przepychać. Zobaczcie, samochód przy samochodzie, nie chciałbym nic obić. Aha, zobaczcie, tutaj jest lekko strzelony. Ma tutaj Hondę C R Z, niestety zdążyła się sprzedać. Już wczoraj go o nią pytałem, poszła za trzy tysiące pięćset euro. Nawet nie ogłaszał jej na swojej stronie i auto się sprzedało.
No czasami warto wpaść, poplądrować, na szybko coś wychwycić. Czasami fajne samochody się trafiają w okazyjnej cenie, nawet tych aut nie ogłaszają. Tutaj przewija się dziennie kilkadziesiąt osób, handlarze z różnych krajów wpadają, oglądają te samochody, pytają na bieżąco i cap, carap, już auta nie ma. Trzy i pół tysia w ładnym stanie Hondka, nawet w niej siedziałem, naprawdę przypasowałby mi chyba ten samochód, ale niestety ktoś był ode mnie szybszy. Dobra, taki szybki nalot, troszeczkę się rozgrzałem. Teraz wyskoczę, może zmontuję jeszcze jakieś nagranko, a potem jadę do chaty na jakiś obiadek, trzeba się rozgrzać, napić ciepłej herbatki. Pozdrawiam Was wszystkich, widzimy się w kolejnych filmach. Do następnego, Nygus, cześć!